Góry Sowie leżą na Dolnym Śląsku. To część Sudetów Środkowych. Mają kształt jednolitego wału długości dwudziestu sześciu kilometrów, który ciągnie się od Doliny Bystrzycy do Przełęczy Srebrnej. Jest to najstarszy fragment Sudetów. W jego budowie geologicznej dominują prekambryjskie gnejsy, charakterystyczne skały metamorficzne. Występuje tu także węgiel kamienny, dawniej wydobywany, i rzadko spotykany serpentynit. Zbieracze minerałów mogą na tym obszarze znaleźć cenne okazy. Góry Sowie charakteryzują się asymetrią stoków. Północne opadają stromo, natomiast południowe są bardziej łagodne. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku utworzono na tym terenie Park Krajobrazowy Gór Sowich. Najwyższy szczyt pasma, Wielka Sowa, liczy tysiąc piętnaście metrów nad poziomem morza i jest wybitnym punktem widokowym. Ze zbudowanej sto lat temu zabytkowej kamiennej wieży możemy obejrzeć panoramę prawie całych Sudetów, masywu Ślęży i Przedgórza Sudeckiego. Przy odpowiedniej pogodzie doskonale widać stąd Śnieżkę i Śnieżnik. Kulminacje innych części Gór Sowich to Kalenica z jej metalową wieżą widokową, Malinowa, Włodarz i Gontowa.
Pasmo porastają w większości lasy świerkowo-bukowe regla dolnego z domieszką innych gatunków. W rezerwacie Bukowa Kalenica zachowały się fragmenty pierwotnego lasu bukowego typu kwaśnej buczyny sudeckiej, rosnącego na wysokości od ośmiuset do dziewięciuset pięćdziesięciu metrów. W rejonie Jeziora Bystrzyckiego znajdziemy natomiast lasy dębowo-grabowe. W runie leśnym występują rośliny chronione, na przykład lilia złotogłów czy czosnek niedźwiedzi. Prawdziwą królową tych gór jest jednak naparstnica purpurowa. Dzięki stosunkowo dużej liczbie drzew liściastych w Górach Sowich najpiękniej jest jesienią. Teren ten jest ostoją licznej zwierzyny. Obok typowych dla obszaru Sudetów jeleni, saren i dzików, w Górach Sowich żyje największa w Polsce populacja muflonów, dzikich owiec górskich sprowadzonych tu przed stu laty, a obecnie doskonale zadomowionych. Góry Sowie znakomicie nadają się do uprawiania różnego rodzaju turystyki. Są łatwo dostępne. Możemy wjechać samochodem widokowymi szosami na jedną z pięciu głównych przełęczy: Jugowską, Walimską, Sokolą, Woliborską lub Srebrną. Zostawiwszy auto na parkingu, dalej trzeba już udać się pieszo. Bardziej wytrwali mogą podchodzić od samego podnóża pasma jednym z licznych pieszych szlaków turystycznych. Najważniejsze z nich to szlak czerwony, wiodący zasadniczą granią Gór Sowich, jest to część głównego szlaku sudeckiego, oraz szlak niebieski, fragment europejskiego szlaku długodystansowego. Rowerzyści szosowi mają tutaj szansę poddać się trudnemu egzaminowi, okrążając na przykład Wielką Sowę przez trzy przełęcze. Również amatorzy górskiego roweru znajdą tu atrakcyjne dla nich, wymagające sporego wysiłku drogi. W zimie na narty zapraszają wyciągi i trasy zjazdowe na północnym stoku Wielkiej Sowy, na Przełęczy Jugowskiej oraz na Przełęczy Sokolej i w Rzeczce.
Odpoczynek, wyżywienie i noclegi znajdziemy w górskich schroniskach. Czekają także miejsca w pensjonatach i hotelach o zróżnicowanym standardzie albo pokoje gościnne w miejscowościach u podnóża gór. Niektóre z lokali gastronomicznych oferują prawdziwe specjały. Urozmaiceniem są położone w pobliżu gór zbiorniki wodne, Jezioro Bystrzyckie w Zagórzu Śląskim albo Zalew Sudety w Bielawie, czy też zbiornik wodny w Dzikowcu. Pozwalają one połączyć górską wędrówkę z wędkowaniem albo surfowaniem. Turysta odwiedzający Góry Sowie może również skorzystać z bazy sportowo-rekreacyjnej w miejscowościach na tym terenie. Czekają nowoczesna kryta pływalnia Akwarius w Bielawie, boiska sportowe, korty tenisowe. Atrakcją dla przyjezdnych są ulokowane na obszarze Gór Sowich zabytki. Pięknie położony na szczycie góry zamek Grodno. Został wzniesiony w trzynastym wieku przez Bolka Świdnickiego dla ochrony południowych granic księstwa. Przy wejściu wieża bramna ze wspaniałą dekoracją sgrafitową. Obecnie jest tu muzeum prowadzone przez P T T K. Na drugim krańcu pasma znajduje się twierdza w Srebrnej Górze. Powstała z rozkazu króla pruskiego Fryderyka drugiego w drugiej połowie siedemnastego wieku. Jest to unikat w skali europejskiej ze względu na ogrom fortyfikacji zbudowanych w terenie górskim. Twierdza składa się z donżonu i kilku fortów pomocniczych. Była niezdobyta w wojnach napoleońskich. Później wykorzystywano ją jako więzienie, aby w końcu stała się obiektem turystycznym.
Muzeum Sztolni Walimskich to podziemna trasa turystyczna w sztolniach zbudowanych w czasie drugiej wojny światowej przez hitlerowców rękami jeńców wojennych i robotników przymusowych. Inwestycja pod kryptonimem Riese, to znaczy Olbrzym, była przeznaczona prawdopodobnie na fabrykę broni. W Muzeum Górnictwa w Nowej Rudzie możemy przejechać się podziemną kolejką i zobaczyć, w jaki sposób jeszcze do niedawna wydobywano w tym zagłębiu węgiel. Warto także zobaczyć zabytkowe kościoły, zespoły pałacowe, domy tkaczy i średniowieczne krzyże pokutne, które znaleźć można w wielu miejscowościach leżących w obszarze Gór Sowich. Znajdują się tu także zabytkowe obiekty kultury technicznej, jak na przykład sztolnie starych, niekiedy nawet średniowiecznych kopalni, zapora wodna w Zagórzu Śląskim, mosty kolejowe i będące już także zabytkami budynki zakładów włókienniczych i fabrykanckie wille. Magnesem dla turystów są również odbywające się na tym terenie imprezy sportowe i kulturalne. Na serpentynach widokowych szos przecinających Góry Sowie są rozgrywane górskie Mistrzostwa Polski w kolarstwie i etapy Tour de Pologne. Są to ponadto ulubione trasy kierowców rajdowych, uczestników samochodowych rajdów Elmot Remi, Nikon oraz Harenda Trophy, zimowego rajdu samochodów terenowych. U podnóża gór, w Bielawie, odbywa się największa w Polsce impreza muzyki reggae, międzynarodowy Reggae Dub Festival. Street Fighter Festival to z kolei wielki zlot miłośników motocykli z pokazami akrobacji na dwóch i jednym kole. Zwolennicy dróg żelaznych spotykają się na Mistrzostwach Polski w drezynowaniu w Jugowicach w gminie Walim. Na Talk Folk zaś przyjeżdżają zaprzysięgli fani Tolkiena.
Naszym atutem jest również bliskość granicy z Czechami. Przejście w Tłumaczowie to brama do kolejnych atrakcji. Nasz krótki film może tylko zasygnalizować Państwu uroki Gór Sowich i ich okolic. Żeby poznać je bliżej, trzeba tu przyjechać. Najpierw choćby na weekend. Do Bielawy, Pieszyc i Walimia, do miejscowości w gminie Nowa Ruda i w gminie Dzierżoniów. Zaprasza Państwa Stowarzyszenie Turystyczne Gmin Gór Sowich.